Cześć! My już mieszkamy, ale nie do końca o tym będzie ten film. Trochę mnie nie było i już mówię dlaczego. Stworzyłem ten kanał Wartość Metra. Tak naprawdę nie wiem po co chciałem. Zawsze chciałem mieć kanał na YouTubie, chciałem coś gadać, być może mądrego i całkiem sprawiało mi to frajdę. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że narzuciłem sam na siebie presję, że będę dawał jeden film w tygodniu. I wbrew pozorom to jest to uciążliwe, zwłaszcza że masę pracy było tutaj i czułem tą presję na samym sobie, że muszę nakręcić ten film, że kogoś zawiodę, że siebie chyba tak naprawdę, a jak wiadomo, no nic z tego nie mam, tu po prostu gadam dla siebie chyba głównie, ale bardzo mi jest miło, jak któreś z Was napisze jakiś komentarz. No i tak samo miło mi było, jak w międzyczasie, jak właśnie nie nagrywałem, to dostawałem takie sygnały, dlaczego nic nie ma i tak dalej, ale jednak prace były dla mnie ważniejsze, a stało się to, co zawsze, jak się wypadnie z rytmu, czy to jest siłownia, czy to jest nagrywanie właśnie filmów, czy jakiekolwiek, jak właśnie wypadniesz z rytmu, to nagle gdzieś ten harmonogram się rozwala. Dlatego chcę zmienić nazwę kanału. Kanał będzie się po prostu nazywał Leszek Klaczyński, tak jak ja się nazywam. I nie chcę tutaj stricte właśnie pokazywać o budowlance, bo ze mnie żaden mistrz budowlany, ale z racji tego, że już się tutaj wprowadziliśmy, ja mam trochę mniej na głowie, chociaż nadal mnóstwo. Chciałbym pokazać gdzieś swoje życie. No nie tyle pokazać, może po prostu dokumentować bardziej dla siebie, a jeśli ktoś to będzie chciał oglądać, będzie mi miło. Jak ktoś napisze jakiś komentarz, ja postaram się odpisać jak tylko będę mógł. Możesz tutaj liczyć na to, że zobaczysz, jak powstaje trochę droga od nowa. Mimo tego, że w tym roku kończę 47 lat, to można powiedzieć, że startuję od nowa. Mieszkałem dotąd we Wrocławiu, w Dolnośląskim, zresztą chyba wszyscy wiedzą, gdzie jest Wrocław. Obecnie mieszkam na Pomorzu, także drugi koniec świata.
Sprzedałem firmę, sprzedaję dom we Wrocławiu, mieszkamy teraz tutaj, także no, życie jakby wywraca się do góry nogami. Myślałem wcześniej właśnie, że będę zajmował się budową tych domów, no i gdzieś tam jeden dom oprócz tego się buduje i może i to by wystarczyło do życia i to nie dlatego chcę coś robić, że nie wiem, finanse i tak dalej, tylko nie wiem, ja jestem takim facetem, że musi coś robić. Przez chwilę cieszę się tym, co jest tutaj, bo mam takie wrażenie, że mimo że tutaj mieszkamy, ja się czuję, jakbym był gdzieś na wakacjach, na urlopie. Nawet ostatnio córa tutaj była, pojechaliśmy wspólnie nad morzem. Jak to nad naszym morzem mocno wiało i przyjechaliśmy tutaj, bo tu czuliśmy się po prostu lepiej, jakoś swobodnie. No zresztą no widzicie, jak tutaj jest. Także okej, do meritum. Głównie tak, mieszkamy, pokażę ja gdzieś w jakimś odcinku, nie wiem kiedy, nie wiem jakiego dnia, nie wiem o jakiej godzinie i to jest przepiękne, że luz, tak? I to no, nie wiem, będę miał ochotę właśnie nagrać o czymś, na co nagle wpadło mi do głowy, to po prostu nagram. Mówię, bardziej dla siebie, a jak to kogoś zaciekawi, to fajnie. I tyle. Chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Do zobaczenia przy kolejnym filmie. Jak chcesz śledzić moje dalsze jakieś kroki przy, nie wiem, tworzeniu firmy teraz jakiejś, tworzeniu siebie, dbaniu o siebie w wieku koło 50, aż dziwnie to brzmi, to zapraszam. Ci, co byli ze mną od początku, czy w międzyczasie i liczyli, że to będzie stricte budowlany jakiś kanał, jakich jest masa, mogą zostać, jak odejdą, też zrozumiem. Ci, co są tutaj pierwszy raz, jak chcecie, zostańcie, subskrybujcie, komentujcie. Liczę na to, że będzie tutaj coś ciekawego, coś godnego oglądania. Na razie, dobrego dnia.